Halo, mordki, gdzie wy jesteście? Tam? Hej, bo ja się boję stąd wyjść. Na 3, 4 wychodzę i mam nadzieję, że nic mnie nie złapie w tym czasie. 3, 4. Uej, zostawić mnie proszę. Witajcie, moi drodzy, na moim kanale. Dzisiejszy odcinek Strasznych Historii jest oficjalnym otwarciem maratonu Strasznych Historii ze Szczepanikowem. Dokładnie tak, moi drodzy, nie wiem sam, na co się pisze, ale dopóki codziennie pod tym filmikiem ze Strasznych Historii będziecie zostawiać minimum 1500 komentarzy i minimum 15 tysięcy łapek w górę dziennie, będę dodawał filmik ze Strasznych Historii codziennie. I właśnie nie wierzę, że to powiedziałem. To, moi drodzy, nie pozostaje nam nic innego, a raczej mi, jak zaprosić was na piękny dzisiejszy odcinek ze Strasznych Historii, który mam nadzieję, że obsra wam gacie do tego stopnia.
Że nie będzie dało się ich wyprać w temperaturze 40 stopni.
Pierwsza historia. Siedziałam z kuzynką na polu, na wsi. Obie mamy zamiłowanie do literatury, więc postanowiłyśmy napisać swoje własne książki. Usiadłyśmy i zaczęłyśmy pisać. Nagle moja kuzynka robi się cała blada i zaczyna krzyczeć. Mówi mi tylko: uciekaj! Uciekłyśmy z domu. Zapytałam się jej, o co chodzi, a ona powiedziała, że w starych oponach siedziała jakaś kobieta z nożem. Kiedy wróciłam do domu, często pisała mi w SMS-ach, że często widuje tę panią i raz nawet pokazała nożem w jej stronę. Moja kuzynka na pewno mnie nie okłamała, bo widać było jej przerażenie i nie sądzę, aby ktokolwiek mógł tak dobrze udawać. I tradycyjnie lajkujcie, żeby widział! Wow, cały klimat zepsułaś tą końcówką. Ja bym chciał powiedzieć, że jeśli to jest sytuacja powtarzająca się, gdzie baba z nożem stoi, to warto to gdzieś zgłosić, oprócz pisania SMS-ów do kuzynki. Nie wiem, jeżeli się jeszcze zastanawiasz, czy jest to norma, to mi nigdy się tak nie stało, nie? <laughs> Także uff, wow, ruszamy z kopytem dzisiaj, moi drodzy. No dobra, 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 dobra. Baba z nożem za nami odhaczona. Kolejna historia, zapraszam. Okej, well, była około 3:00 w nocy, a ja starałam się zasnąć. To jest istotne, że miałam otwartą rękę. Po pewnym czasie poczułam, jak coś zimnego złapało mnie za rękę. Sparaliżowało mnie to, ale pomyślałam, że to tylko moja siostra robi mi pranka. Rano podczas śniadanka zapytałam mamy, taty i siostry, czy ktoś przypadkiem nie był u mnie w pokoju. Odpowiedzieli zgodnie, że nie byli. Dodatkowo u mojej siostry w pokoju ostatnio same z siebie otwierają się drzwi, a w nocy słychać rozbijające się talerze. What the fuck? Przepraszam, kochani, kto po takich zdarzeniach dalej mieszka w takim domu? Bo na pewno nie ja! Jeden stłuczony kubek w moim domu oznaczałby move out w dniu kolejnym. Seriously, what the fuck? Rozbijające się talerze i nie alarmuje to was na tyle, żeby w sensie dalej tam umiesz spać? Bo to jest dla mnie nierealne. Nie, żebym był jakąś papką, ale takie rzeczy mnie strasznie blokują. Jezus Maria.
Spałam se spokojnie, a o całym zdarzeniu mama opowiedziała mi rano. I właśnie moja mama usłyszała jakieś głosy i myślała, że to tata coś ogląda, ale nie. Tata spał, więc mama weszła do mojego pokoju i zobaczyła, że na moim komputerze leci odcinek z... Wow, dobrze, że robiłem straszny nastrój. Leci odcinek z twoich strasznych historii. Pozdrowionka Papryk, no i kurka Marysia. Dzięki Chloe za rozładowanie atmosferki. Czasem takie komentarze są jak miód w tej serii, naprawdę. Mamy w domu panele, czyli są bardzo głośne, gdy ktoś chodzi. W nocy mój brat myślał, że wszedłem do jego pokoju coś poszukać i chciał się odezwać, ale nie mógł. Chciał się ruszyć, ale też nie mógł. Mózg miał otwarty, ale ciałem nie mógł. Jezus, nie pisz, że mózg miał otwarty, bo w strasznych historiach to brzmi całkiem inaczej niż powinno. Mózg miał otwarty, ale ciałem nie mógł ruszyć. Rano okazało się, że mi też się to zdarzyło i to nie był sen. Okej, ale to jest jeszcze takie do wytłumaczenia. To jest po prostu paraliż senny. A jak masz paraliż senny, to widujesz masę, przemasę przeróżnych rzeczy wokół siebie, które nie są koniecznie prawdziwe. Także tu się cieszę, że chociaż mam wytłumaczenie jakieś na to. Jedna fałszywa historia. Uff. Moja straszna historia. Leżałam sobie w łóżku i oglądałam filmy na YouTubie. Byłam sama, bo rodzice poszli do sklepu i nagle usłyszałam, jak ktoś próbował otworzyć drzwi. Były zamknięte. Ja poszłam je otworzyć, pomyślałam, że to moi rodzice. Otworzyłam drzwi i nikogo tam nie zobaczyłam. Zamknęłam drzwi i wróciłam do oglądania. Chwilę później usłyszałam głośne sapanie. To nie byłam ja. Przestraszyłam się. Usłyszałam także dziwne wycie. Schowałam się więc pod kołdrę i przez kolejne kilka dni było tak samo. Nie mogłam spać. Pewnej nocy obudziłam się gdzieś około 1:00. Usłyszałam drapanie w okno. Wzięłam telefon i poświeciłam na nie. Wtedy o mało nie dostałam zawału, bo zobaczyłam jakieś oczy i ślady rąk na szybie. Skoczyłam pod kołdrę i siedziałam w niej do rana. Po tym zdarzeniu nie zasnęłam. Pozdrawiam oczywiście ja i PS Sorki za rozpisanie się. Ja pierdzie. Przypominam, że jest 3:00 w nocy, jak to nagrywam. I nigdy nie nauczę się na błędach, żeby nie nagrywać tych pieprzonych, strasznych historii w nocy, skoro boję się ich w dzień. Straszna historia. Zaczęłam sobie oglądać ten odcinek i zobaczyłam ciebie w okularach i myślałam, że jesteś moim nauczycielem od historii, którego szczerze nienawidzę. XDDDDD. Dziękuję za poprawę humorku przez chwilkę chociaż. Przez chwilkę poczułem się niestraszny. Thank you very much. Jak jeszcze byłem w 4. lub 5. klasie, moi koledzy wywoływali duchy. Na przerwie w toalecie. Robili to codziennie. Że tak wtrącę mega głupota i proszę, jeżeli ktoś to ogląda, kto się interesuje tematyką duchów czy czymś takim, polecam trzymać się bardzo z daleka od takich tematów. Bardzo z daleka, bo to jest przez chwilę śmieszne, dopóki coś się nie stanie. I raz, gdy szedłem do owej toalety, usłyszałem szept. Zignorowałem to. Gdy już skończyłem swoje i wychodziłem z toalety, usłyszałem w niej dziwny trzask. Nikogo tam nie było. Od tamtej pory nigdy nie chodziłem do tej toalety, ale ta historia się powtórzyła, tylko że komuś innemu. I nie wiem, jak się to skończyło. No i tutaj mogę Mam już schizy. No i tutaj po prostu mógłbym powtórzyć to, co powiedziałem przed... What the fuck? Więc please, nie róbcie nic takiego nawet dla beki, błagam was. Dziękuję bardzo. W wakacje 2019 roku byłam u babci. Chodziłam wtedy na takie jakby półkolonie, które zaczynały się o 9:00. Pewnego dnia obudziłam się i chciałam zapytać babcię, która jest godzina, żeby się nie spóźnić. Otworzyłam oczy i nie mogłam się w ogóle ruszyć. Pierwsze co poczułam to takie głaskanie po policzku, strasznie gładką, jak jedwab ręką. Mega się wystraszyłam. Trwało to jakieś 5 minut. Chciałam zawołać babcię, ale nie mogłam nic powiedzieć. Babcia była wtedy w kuchni. Powoli czułam, jakby to coś przestawało mnie głaskać. Udało mi się zawołać babcię, ale mówiłam bardzo cicho i byłam zachrypnięta. Mam traumę do dziś i boję się, że się to powtórzy. Pozdrawiam cię, Patryk, i kurkę Marysię. Pozdrki dla ciebie, to był zwykły paraliż senny, prawdopodobnie może się powtórzyć albo i nie. Jak o tym nie myślisz, to raczej się nie powtórzy. Jak masz paraliż senny, to myślę, że najważniejsze to zachować spokój i wiedzieć, że to paraliż senny. Bo jak ja tak miałem i pomyślałem sobie, a okej, to jest paraliż senny, więc za chwilę po prostu minie i nie byłem przerażony. Więc polecam robić to samo, być świadomym, że to nie jest ktoś trzymający ciebie, czy że jesteś jakaś półmartwa czy coś, tylko po prostu wiedzieć, że to zaraz minie. I tyle. Taka moja rada. A więc tak, była godzina 2:05. Ej, to jest creepy. Znaczy, no dobra, napisała, że była to godzina 2:59, a u mnie obecnie jest, uwaga, 2:54. Przypadek? Nie sądzę. Pewnie o 2:59 coś mi się tu stanie na wizji. Jezus, nie chcę teraz patrzeć na ekran, bo ja będę widział, jak coś jest za mną. Ja pierdzielę, proszę, skończmy ten odcinek. W nocy budzę się, bo czuję, że coś na mnie chodzi i tak poczułam, że coś dotyka mojej nogi. Jakby ktoś przejechał ręką po mojej nodze. Dostałam paraliżu. Gdy tylko mogłam się ruszyć, zbiegłam z łóżka i krzyczę. Po jakiejś minucie patrzę tak na łóżko i widzę, że bardzo dużo czegoś chodzi mi po łóżku. Podchodzę, odkrywam kołdrę bardziej. Całe łóżko mrówek, fe. Co ty miałaś w łóżku? Co je przyciągnęło? Coś słodkiego? Nie wiem, może czekoladę miałaś pod dupą roztopioną czy coś? Nie wiem, szukam czegoś, co nie jest straszne. Oczywiście rodzice przybiegli. To oczywiście, że przybiegli. Jak darłaś japę przez ile? 5 minut czy minutę? Wow. Wiecie, że teraz patrzę cały czas w ten ekran, nie? Jezus Maria, patrz, myślałem, że ten cień to jest coś, jaki ja jestem już, o Boże. Help me, guys. Okej, kończymy ten odcinek, wiecie, bo jest równa... No patrzcie. Ja myślę, że to jest idealny moment, żeby zakończyć ten odcinek. Puszczę sobie Disneyki do snu. Wiecie, ja się często nabijam, że ej, nie wiem, czemu lubicie tę serię. A ja naprawdę nie wiem, dlaczego ją lubicie i dlaczego cały czas o nią prosicie. Naprawdę nie wiem. Ale no, podtrzymuję to z tym, co powiedziałem na początku filmu. Wiecie, ile macie nabić łapek, wiecie, ile macie nabić komentarzy. Jeżeli tyle się znajdzie komentarzy, to jutro nagrywam kolejny odcinek i jutro wychodzi kolejny odcinek z tej serii. Albo pojutrze, nie jestem pewny, jak się z Mikołajem dogadam. Jeśli się wam to podobało, piszcie swoje straszne historie poniżej. Ja się mi podobało bardzo. Chcę więcej tego.
Dziękuję wam za oglądanie. Pamiętajcie o promce na moim sklepie. Jeszcze do końca tego miesiąca jest ona aktualna. Bycie miłym kosztuje 0 ziko. Cały mój merch tak się nazywa, słuchajcie. Minus 20% macie do końca miesiąca. Ale mi się głupio mówi o sklepie, który jest pozytywny, gdzie cały odcinek mówi o czymś strasznym. Wpadajcie na szczepanikov.pl, macie tam plecaki, słuchajcie, czapki, macie tam wszystko, bluzy, bla bla bla, sratata. Dajcie mi już odejść z pokoju i nie proście więcej o straszne historie. Dziękuję, dobranoc. O kur... co to było?